Finały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Reprezentacja Niemiec zmierzy się z Danią.
Co możemy Państwu powiedzieć przed tym spotkaniem? Każdy wie, że czeka nas rywalizacja bez odstawiania nogi. W końcu ekipy zagrają o finał jednej z najważniejszych imprez piłkarskich na świecie. O finał Euro 2024. Na tym turnieju rodzą się legendy. Czy tak będzie właśnie dziś?
Przed nami jedenastka reprezentacji Niemiec. Manuel Neuer w bramce. W obronie Jonathan Tah wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Przed Państwem skład reprezentacji Danii. W bramce Kasper Schmeichel. W linii obrony Andersen wystąpi razem z Andreasem Christensenem. Pierre-Emile Højbjerg oraz Christian Eriksen zagrają na środku pomocy. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Naprawdę udana interwencja. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Zagrywa w okolice pola karnego. Ale szatak teraz na piłkę. Jamal Musiala. Musiala stracił piłkę. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. I Eriksen z piłką. Hjulmand. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo!
Jamal Musiala. Kai Havertz. Kai Havertz. Piłka do Musiali. Kai Havertz. Musiala podaje na dobieg. Świetnie, może być okazja. 1-0, tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się tego obronić.
Gramy dalej. Dania traci bramkę. Jaka będzie ich odpowiedź? Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ilkay Gündogan. Zagranie do Wirtza. Hjulmand. Teraz Jonas Wind. Dośrodkowanie do Eriksena. Ratuje zespół, przynajmniej na razie. Dobra intuicja, jest przejęcie. Ilkay Gündogan. Kai Havertz. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Kai Havertz. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Wechslung bei Dänemark. Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer 5, Mæhle.
Piłka wraca do środka.
Die Nummer 11, Skov Olsen.
Florian Wirtz. Joshua Kimmich przy piłce. Rzut rożny. Szansa dla Niemców na zwiększenie przewagi do dwóch bramek.
Auswechslung bei Deutschland. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 18,
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę.
Die Nummer 25, Emre Can.
Niemcy mimo faulu utrzymują się przy piłce. Sędzia pozwala grać. Podanie do Emre Cana. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Duńczycy z piłką. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Da im teraz remis. Udana teraz obrona tego strzału. Tak jest. A więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Będzie teraz chyba zmiana w niemieckiej drużynie. Z narożnika wrzuca głęboko Eriksen. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Leroy Sané. Okazja może być groźnie. Gol! I chyba już są w finale. Drużyna przeciwna raczej nie odrobi dwóch bramek w tak krótkim czasie.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
No to mamy 2-0.
Für Deutschland! Die Nummer 19, Leroy Sané.
Florian Wirtz. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Doppelter Wechsel bei Dänemark. Nicht mehr auf dem Platz.
Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Und mit der Nummer 9, Højlund.
Neu auf dem Feld die Nummer 14, Damsgaard. Und mit der Nummer 12, Dolberg.
Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. I teraz uderza. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Słychać końcowy gwizdek. Niemcy zagrają w finale. Zagrają o puchar najlepszej drużyny na Euro 2024.
Awans do finału z dwubramkową przewagą, więc był tutaj mały zapas, gdyby w końcówce przydarzyła się jakaś brzydka niespodzianka. Zespół dyktował tempo gry i okazało się, że ten margines błędu nie był nawet potrzebny. Już sobie ostrzą zęby na finał.